Apokalipsa dzień po dniu. Prawdziwe tajemnice. Co do tajemnicy siedmiu gwiazd, które widziałeś w prawej dłoni mojej i siedmiu złotych świeczników. Siedem gwiazd to aniołowie siedmiu zborów, a siedem świeczników to siedem zborów. Apokalipsa, rozdział 1 i wiersz 20. Jednym z najlepiej sprzedających się gatunków literackich po romansach jest kategoria kryminału i tajemnych spisków. Powieści te często trzymają czytelników w napięciu do samego końca, kiedy to tajemnica zostaje wyjaśniona. Jednak najlepiej sprzedającą się książką wszechczasów jest Biblia, której sprzedaż i dystrybucję szacuje się na 5 miliardów egzemplarzy. Dla kontrastu w ostatniej księdze Biblii, Apokalipsie, tajemnice są wyjaśnione od samego początku. Gwiazdy to aniołowie, a świeczniki to zbory. Termin użyty tutaj w odniesieniu do aniołów to greckie słowo angelos, które jest zwykle używane w Piśmie Świętym w znaczeniu istot nadprzyrodzonych, tak jak powszechnie je rozumiemy. Jednak jego najbardziej podstawowa definicja oznacza po prostu posłańca, tak jak w przypadku przedstawiciela Boga, który wypełnia jego wolę na ziemi. Na przykład, mówiąc o Janie Chrzcicielu, wszystkie Ewangelie synoptyczne używają tego samego terminu, cytując proroctwo Starego Testamentu. Oto ja posyłam posłańca mego przed Tobą, który przygotuje drogę Twoją przed Tobą. Mateusz 11:10, Marek 1:2, Łukasz 7:27. Możliwe jest również, że aniołowie siedmiu zborów zwracają się do przywódców lub starszych, którzy kierowali tymi siedmioma zborami w Azji Mniejszej. Jakie wspaniałe słowa pociechy wypowiedział do nich Jezus. Chrystus chronił przywódców swego Kościoła podczas poważnego konfliktu w czasach apostolskich, wyraźnie udowadniając swemu ludowi: i nie giną na wieki, i nikt nie wydrze ich z ręki mojej. Jan 10:28. Dzięki temu mogli powiedzieć tak jak Dawid: prawica Twoja mnie wspiera. Psalm 63:8. A także powtórzyć za śpiewakiem Etanem Ezrachitą: mocna jest ręka Twoja i Twoja prawica wzniesiona. Psalm 89:14. W czasie, gdy wczesny Kościół był kuszony, by wierzyć, że Chrystus porzucił go na pastwę prześladowań, On dawał im jednoznaczne zapewnienie, że tak nie jest. Tak długo, jak pozostawali pod Jego opieką, ich zbawienie było zagwarantowane. I to samo odnosi się do każdego wierzącego dzisiaj.
Pomódl się chwilę ze mną. Drogi Jezu, pozwól mi pozostawać w cieniu Wszechmogącego przez wszystkie moje dni, ponieważ wiem, że jesteś w stanie ochronić mnie przed wszystkimi moimi wrogami. Do dalszego studiowania. Ewangelia Mateusza, rozdział 23, wiersz 37. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 3, wiersz 16. Apokalipsa, rozdział 12 i wiersze 4 oraz 9.